Hejeczka, moi drodzy, witam was na naszym kanale, hej! <clears throat> I ogólnie mówiłam chyba w tamtym odcinku, że w następnym pokażemy wam cały dom. Nie wiem, nie pamiętam, nie wnikajcie. <laughs> Więc teraz was pokażemy wam cały dom. <clears throat> To może Max? Okej, dobra, tutaj mamy kącik dla dzieci. Tutaj mamy ognisko. Tutaj też mamy jakiś jeździk. Tutaj zjeżdżalnia. Tutaj możemy jeść. Jezus. A zjem sobie. O, Jezu, ale się najadłam. Tutaj mamy lodówkę. Tutaj mamy jadalnię. Tutaj też mamy jakieś rzeczy do krojenia chleba. Tutaj sztućce, talerze, frajer. Haha, ale z ciebie frajer. W sensie, nie mówię o was, tylko o nim, tutaj. Tutaj można sobie usiąść. Tutaj oczywiście jest bałagan, jak zawsze. To jest pokój Nadi, łóżko, jakieś rzeczy, ciuchy, pieseczek. Jakie rzeczy do picia, kwiatek. Ała, on ma kolce. Tutaj też ma jakieś rzeczy. O Jezu, nie pokazałam wam naszego pokoju. A i tutaj sobie siedzimy, mamy jedzenie. Pyszne jedzonko. Tutaj telewizor, też jakieś rzeczy. Nasz pokój, łóżko, lustro. Kolejne lustro. Szafa, taka toaletka też z półkami. A i tutaj też jakieś rzeczy. Idziemy teraz na górę. A i drodzy widzowie, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, bo naprawdę będą fajne odcinki. Już mam dużo planów. Naprawdę bardzo dużo. Więc no i dajcie też łapkę w górę. Jezu, ile ta winda będzie? O, no w końcu. O. Jakby coś to <clears throat> jak klucz jest. Tak samo jak w tamtym odcinku mówiła Gabi, że jak jest słup, to to są jakby drzwi. Jak się da klucz, to jest zakluczone. Teraz jest otwarte, bo nie ma tutaj klucza.
Tutaj możemy sobie obserwować przez lupę. Tutaj no takie siedzisko. No takie dla dziecka. Tutaj fotel, tutaj też kanapa, tutaj jakieś rzeczy, dekoracje, torba z płytami. Musimy zakluczyć. Można tutaj sobie usiąść, poczekać na windę. Tutaj jest pokój Nelly i Leosia. Oczywiście bałagan, tutaj taki jeździk. Za naszych czasów czegoś takiego nie było. Tutaj pszczółka. Tutaj w ogóle jest kot. Też jak mówiliśmy, że mamy zwierzątka. Zasłony, łóżko, pluszaki, jakiś dywan taki, tarcza, miecz, ciuchcia. Tutaj oczywiście są ciuchy. Bardzo dużo. Tutaj są ich zdjęcia. Widzicie, tutaj jest Leoś, tutaj jego drugi najlepszy kolega, tutaj jego najlepszy, tutaj Nela, tutaj najlepsza koleżanka, tutaj jej druga. Tutaj mamy w ogóle fajny kalendarz. Jakiś bryloczek. Tutaj rysują, tutaj mają półki i w ogóle mają pająka. Boję się go. <laughs> W sumie no czasami lubię go. Żabki, Nelly i tutaj pluszaki. Dobra, tutaj będzie pokój przyszłego dziecka. Bo to jest ogólnie po Nelly, bo Leoś miał gdzie indziej pokój. I tutaj jeszcze to zostało w sumie, znaczy to nie jest po Nelly, tylko to jest jeszcze po 2 latach tego nie wyremontowaliśmy. To jest pokój z tamtych 2 lat innego właściciela. A tutaj mamy łazienkę. Toaleta tutaj do mycia włosów, prysznic, jakieś rzeczy do kąpania, tutaj przewijak, tutaj lustro, można i umywalka tutaj się myje, czyli wanna. Tutaj też jakaś gigantyczna kosmetyczka i ręczniki. Tutaj też coś jest. No, jakieś rzeczy też do pielęgnacji. Tutaj mamy masażer, maseczki. To jest w ogóle tajemnicza. O Jezus. Tak oto wyglądam. Tutaj dla dzieci i kule do kąpieli. I to chyba wszystko. Na razie nie robię jakichś takich długich filmików. Takie krótsze. Więc... A i jak zaraz będę włączała to, to nie dziwcie się, że tak to robię. Bo po prostu inaczej nie mogę tego zrobić. I zachęcam Was drugi raz, żebyście zasubskrybowali mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pa, pa! I właśnie to robię.